Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z gry Crash N sane Trilogy. Zaczynamy oczywiście kolejny odcinek, drugi już. E, nie wiem, jakie były reakcje po pierwszym, ponieważ nagrywam pierwszy po drugim, e, więc dostaniecie je dzisiaj e, w piąteczek dwukrotnie. I przyznam wam się szczerze, że chciałem sprawdzić, czy będzie myszka nienawiści i obejrzałem trochę tego nagrania i zerknąłem na jedną rzecz. Akurat natrafiłem na motyw z bonusem i zauważyłem, że w momencie, kiedy giniecie w bonusie, w bonusie, nie tracicie żyć i możecie ten bonus robić, dopóki go nie zrobicie, a życia je odzyskacie, te, które zdobędziecie. Więc to jest, no cóż, no i też sprawdziłem i chyba napisaliście mi komentarze, że wy, wywirlowałem sobie życia w pierwszym poziomie. Także idziemy dalej. <laughs> Nie, przepraszam, ze spi-, spin, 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 spin to kręcić się, no. Builders, u, bodybuilders. No dobra, zobaczymy, jak to będzie. O, o nie, nie, nie. Dlaczego? Dlaczego? Ja nie umiem sterowania. No dobra, praktyka czyni mistrza. Także trzeba grać różnymi postaciami, pamiętajcie. A nie tylko w kółko jedną i tą samą, żeby nauczyć się grać też innymi. Dobra, to może być trochę challenging, ja wam to mówię. Na pewno wiem, że nie zbiorę wszystkiego pewnie. Aha, to było takie easy peasy lemon squeezy, ale to już coś czuję, że nie będzie. Oho, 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 dobra. O tak, mhm. Dobra, mamy to. Wurmpa nie zdobyłem, trudno. Skrzynki są ważniejsze niż wurmpy. Dobra, mamy, słuchajcie, checkpoint. Jak to tutaj wygląda? To było pod tym. O, zasłania mi, nie widzę, ile tu jest skrzynek do zdobycia, kurczę. O, chyba nie! Okej. Nice. A to <laughs> co to było? Ale spokojnie, mam jedenaście żyć. Nie, moment. Nie, nie, nie. Nie zwróciłem uwagi na tego aniołka, no trudno. Dobra, teraz skupmy się, skupmy się. Skupmy się. Wiem, że ja robię dziwne miny, jak się skupiam, wiem. Spokojnie. Oho, no tak, oczywiście nie zdobyłem skrzynki. Zaraz mnie zmiażdży to coś. Nie, nie zmiażdży mnie, bo to już jest koniec. A nie, to nie koniec. Okej, dobra, zmieniam zdanie. Diamond! Shine bright like a diamond. Ale to wychodzi na to, że zdobyliśmy wszystkie skrzynki. Skoro mamy diament.
Perfect. Słuchajcie, mamy już ogólnie sześć procent gry zrobione. Całkiem spoko. Także mamy diamenciora. Oczywiście są jeszcze... Nie, dziewięć procent mamy zrobione. E, oczywiście są jeszcze tutaj wyzwania czasowe, ale to, tak jak mówiłem, myślę, że sobie ewentualnie zostawimy na live'a i całe maksowanie gry. E, myślę też, że możemy zrobić to na tej zasadzie, że... Mm, chociaż nie, ja pewnie całą grę naraz nagram. No może nie koniecznie naraz, ale jak przejdziemy wszystkie części, to będziemy maksować od początku na live'ach. Dobra, ciśniemy sobie dalej, to jest upstream, upstream strumień, coś takiego chyba. Czy coś koło tego. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to chyba to. Albo coś z wodospadem. Nie wiem, ja nie znam angielski. Nie, waterfall to jest wodospad. <laughs> Aha, czyli strumień. Albo coś w ten deseń. A tu co tu jest? Dobra, może nie będę próbować. Aha, dobrze, to słuchajcie, moi drodzy, ja już widzę, że będę, je, mam, mam troszeczkę utrudnione życie w chwili obecnej, dlatego że podgląd mojej kamery jest idealnie po środku, tu gdzie muszę iść. Także już widzę, że będę musiał w Crashu dać go w zupełnie inne miejsce i mam nadzieję, że mi się to nie spierdzieli. Mamy już pierwszą koko ogólnie. A, tak się więcej wurmpów wyciągało, gdy były te skrzynki. Teraz sobie przypomniałem. Spadaj. Dobra, mamy checkpointa. Dzień dobry. Aha, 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 moment. To się wskakiwało? Tak. Chwilowo. Dobra, sio. Wait a second, wait a second. Dobra, już <laughs> myślałem, że nie wskoczę. Hop. Powiem wam, że powiedzmy, że jestem na poziomie trudny, bo tak jak mówię, mam bardzo... Nie widzę <laughs> połowy drogi przede mną. Oho, ten jest jakiś ruchomy, widzę. No, przeskocz. Dziabnie mnie. No i dziabnął mi ugę bugę. Dobra, tu mamy znowu te takie rzeczy, ale to chyba było w późniejszych jakichś etapach na jakiś tym. Nie, nie, nie jestem w stanie pamiętać, nie, nie, nie pamiętam, ale to się pewnie wszystko okaże. Dobra, mamy bonus. I teraz zobaczymy, czy działa ten magiczny trik. Mamy dwanaście żyć. Tak mi się wydaje, że tak... Czekajcie, bo tu trzeba... Mhm, tak, to sobie zdobyłem wszystkie skrzynki. Chociaż nie, możemy zdobyć wszystkie.
Okej, dobra, to było... Czekajcie, czy tu zdobędziemy jakieś życie? Wydaje mi się chyba, że... Tak, mamy dwa życia. Ale dobra, życia nie straciłem, więc nie jesteśmy w stanie nic więcej zobaczyć. Ale pykło. To najważniejsze. Nie wziąłem życia! Nie wziąłem życia! Dajcie mi tu życie! To jest komedia. To jest po prostu komedia. Nie oglądajcie tego. Naprawdę. Przecież to jest większa lama niż Antes. Dosłownie. O nie, no jeszcze mnie dziabło. Aha, to już koniec bonusu, świetnie. Znaczy poziomu. Ja pierdzielę, słuchajcie, nie. Nie wiesz, co ja robię w ogóle. Co ja robię? Będziemy maksować. Spokojnie. Tak. <laughs> Przyznam się szczerze, że mi się lepiej grało w dwójkę i w trójkę niż w jedynkę. No. Tak. Zdecydowanie tak. Tam było więcej możliwości i jakoś tak inaczej. Dobra. U, tu będziemy mieli coś niżej. Papu, papu. Co to jest papu, papu? To jest boss chyba. Body blows don't hurt him. Tak mi się wydaje, że to jest chyba boss. Oj tak, to jest boss. Moi drodzy, to jest bossik. Um. Aha. O nie. Jak się z nim walczyło? Tak, zamiataj, zamiataj. Okej. To teraz mam dylemat, co ja mam mu zrobić, skoro ja go nie mogę dziabnąć w żaden sposób? Mm-mm. Aha, nie mogę nawet jego różdżki dotknąć. Okej. Chyba że jest to kwestia tego, że musimy po prostu cały czas podskakiwać i unikać. Hop. Hop. Aha! <laughs> Taki cwaniak. <laughs> Czy ja tracę? Tak, oczywiście, że tracę moje cenne życia. Dobra, dobra, już. Miotaj, miotaj, zamiataj. No i co? No jakim cudem? Jaka bitch. Wiecie co, może powinniśmy... No jak mnie złapał? Nie wierzę w to. Czy ja tracę życia? Oczywiście, że tracę życia.
Aha, straciliśmy ugę-bugę, super. Co ja mam mu tu zrobić? Nie mogę dotknąć tej jego różdżki. Czy miotły, nie różdżki. Słuchajcie, to jest coś dziwnego. Nie ogarniam go. Bez kitu. Nie mogę... Nie mogę go dziabnąć, bo to mu nic nie robi. Patrzcie, ja się od niego odbijam. Hmm. No nie mogę go nawet w tyłek dziabnąć, no. No patrzcie. Słuchajcie, coś czuję, że stracimy wszystkie życia. Totalnie nie wiem, jak, jak, jak do niego podejść. Różdżki dotknąć nie mogę. Chyba że... No nie, tam nic nie ma. A zaraz, a jakby on by tą różdżkę tak dziabnął i... Aha, no tak, mhm. Ja go nie mogę dotknąć w ogóle. Hmm. Chyba, że będzie jak, chyba, że on będzie tak jak mniej więcej jak ostatni boss, bodajże chyba w drugiej części Crasha. Hmm, tam trzeba było cały czas uciekać. Może tam się w końcu znudzi? Coś innego zrobi? No, dawaj miotłą. Dawaj miotłą. Powiedz, że się w końcu znudzisz. Przestaniesz zamiatać, bo będzie czysto. Nie, on się musi zmęczyć w końcu, no. Patrzcie, jaki... Ej, to jest niemożliwe po prostu. Tam było napisane, jak ładowała się gra, że uderzenia nic mu nie robią, bo będziemy się od niego odbijać, ale... A może ja muszę mu w ryło strzelić? Ale nie, no, się kurde odbija. Czekaj, spróbuję w tą maskę może. A, dziabnął mnie.
Ewentualnie, czekajcie, bo może... Zaraz, a może by spróbować normalną metodę y, starszych gier, czyli po prostu skok na... Aha, skok na łeb, jak on to dziabnie? O, nie działa. No nie, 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 nie. Czekajcie, spróbujemy. A, tak się go bije. A, widzicie. No, czyli tak myślałem. No i super. Mhm, tak, skoczyłem mu na głowę i... No, dobra. Ne, next time. Okej. Ile jeszcze zostało? Trzy. A! Mam nadzieję, że dostanę za to trofkę. Zabiłem pierwszego bossa. No, dawaj, kręć. Chłopie, ile ty masz siły do kręcenia? Weź no się ogarnij. Rozumiem, że zaczynamy od nowa bossa. Oczywiście, że tak. <laughs> Param, pam, pam, pam. Dobra, ale przynajmniej już wiem, co trzeba zrobić. Ile mamy żyć? Dwa. Dobra. Aha, straciłem ugę bugę. Dobra, zostały jeszcze dwa uderzenia. No, dawaj. Dawaj, miotaj miotełką. Dobrze, pięknie. I ostatnie. Mam nadzieję, że damy radę. Oby. I on się coraz szybciej kręci. Ja bym się pożygał, <laughs> jakbym tak robił. Skitu. No, pięknie. Poproszę moje trofeum. First boss killed. Albo killed. Albo kill him with kindness. O! Papu pupt. Papu pupt. Papu pupt. Papu pupt. Boże. Masakra. Masakra. A czekajcie, tu mamy jakiegoś bonusa. Coco Time Machine. U, zerknijmy. Do you want her to join your adventure? Oczywiście, że tak. Aha, czyli my możemy teraz przełączyć się na Coco. Aha, czyli możemy nią grać teraz tak na dobrą sprawę chyba. Ej, to fajnie, słuchajcie, możemy sobie spróbować sobie zrobić jeden poziom, bo myślę, że jeszcze jeden zrobimy. I zobaczymy, jak to będzie.
Odblokuj nowe ścieżki, zdobywając niebieskie klejnoty. Okej. Rolling Stones. O nie. No to znowu to będą... <laughs> No jak... A nie. Okej, czy Coco ma jakieś specjalne zdolności poza tym, że tu wygląda inaczej niż na filmiku? Bo nie przypominam sobie, żeby Coco była w pierwszej części. Ale mogę się mylić. Ale sobie teraz skrzywdziłem życie. No trudno. Z tego co pamiętam, to im szybciej się to uderzało, tym więcej tego wylatywało. O, super, jeszcze straciłem. Dobra, mamy first checkpoint. Pięknie. Oho, zaczyna się. Aha, tu była dziura, super. Właśnie tego nigdy w Crashu nie lubiłem, że nie wiadomo było, gdzie są dziury. A przynajmniej ciężko było. O, pięknie. Brawo ja. Ponownie brawo ja. Czekajcie, spróbujemy zrobić to. No, no, no. To mnie nie zabije. Dobrze, nie zabiło mnie, świetnie. Ma się tego skilla. Tylko że straciliśmy niestety wszystkie monety, te wurmpy, ale to tam. Oj, to jest ruchome! Hm. Ile mam żyć? Dwa. Phenomenal. Aha, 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 tu mamy jedną. <laughs> Co się stanie, jak będzie koniec gry? Od nowa? Tu chyba trzeba od razu... Oj, co? No dobra, to... Ym, a nie, jeszcze mamy życie, okej. No to jest game over. <laughs> Uuu. Tak, oczywiście, że chcę powtórzyć, jak żeby inaczej. <clears throat> I teraz chyba będziemy zaczynać z pięcioma życiami. Albo z trzema. Jakoś tak chyba było, że w momencie, kiedy chyba się właśnie e, ogarniało grę, że był koniec, to chyba tak było, z tego co się orientuję. Ile mamy żyć? Cztery. Aha, czyli z czterema się zaczyna. Dobra, dobrze wiedzieć. U. Już jakaś kolejna trofka się, trofea tu się sypią jak... Słuchajcie, w ogóle zapomniałem nawet wam pokazać w poprzednim odcinku, jakie są trofea do zrobienia, ale myślę, że mm, lepiej będzie, jak wejdziecie sobie na stronkę. Ja wam podrzucę do, do, w opisie do filmu. Jest taka stronka P S, P S Trophies? Czy jakoś... A co ja, przepraszam, z jakiegoś typa złapałem? Okej, to jest chyba ten doktorek śmieszny. To nie jest Cortex.
Dobra, na razie idzie nam lepiej niż poprzednio. E... Nice. I teraz tak, tu jest dziura. Dobra. Teraz tak, życie pośrodku. Aha, patrzcie, tu nie ma życia teraz. Okej. Znowu mam... Aha, czyli nie, zaraz. To tu musi być jeszcze jakiś jeden bonus dziwny. Dobra, nieważne. Mamy checkpoint. I teraz tak, tu było zejście na dół, to pamiętam. I tu teraz trzeba... O, pięknie, nice. Dobra, mamy kolejną koko, więc mamy dostęp do bonusu. Nie, mamy dwie dopiero, okej. Myślałem, że spadłem. Nie zebrałem urm. <laughs> Brawo ja. A, naprawdę, to trzeba być po prostu mną. Definitywnie. I nieodwracalnie mną. Dobra, nie dziabło mnie. Jest progres. Mamy pięćdziesiąt. Mamy dwa życia. Nie za bardzo widzę, ile mam zdobytych skrzynek. Dobra, a te monetki... A dobra, medaliony mamy, okej. Dobra, jesteśmy lepiej. Tu jest, widzę, do góry, więc sobie oczywiście poskaczemy. Pięknie. Urebuga. O nie, szopy pracze. Aha, no i straciłem. O dobra, i słuchajcie, mamy dostęp do bonusu. Zobaczymy, co tutaj będzie. Jestem też bardzo ciekaw tego kolesia. Nie wiem, kto to jest w ogóle. Oho, oho, oho. No to chociaż... Dobra, pięknie. Um, tutaj chyba bym proponował spróbować przejść tak. Ja mam wrażenie, że te skrzynki się strasznie, słuchajcie, szybko rozwalają. I zostawiłem życie, ale za nie, po nie zaraz chyba wrócę. Mogę? Mogę, easy peasy. Dobra, mamy wszystko. Aha, i Koko spotyka Koko. Super. Dobra, ile zdobyliśmy? Cztery mam? A no tak, bo zostało mi jedno chyba. <laughs> Eee, dobra, dzień dobry. Tu mamy znowu to niebieskie. I mamy tego doktorka. No. Hello. Ale co mi dawały te bonusy?
Tak, tak. No na pewno. No na pewno. To jest jakiś hardkorowy bonus, widzę. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Ale już widzę, że jest ciężki. Już widzę, że jest ciężki. No i co? Czemu nie mogę podskoczyć wyżej? Spróbujemy jeszcze raz. A to będzie the last time. Nie wiem, ja nie mogę nią podskoczyć. Dobra, wiecie co? Darujemy sobie ten bonus chyba. <laughs> Albo nie, jeszcze raz. Jeszcze raz. Aha, bo... Nie, dobra, to jednak nie, nie jest na moje nerwy. <laughs> Szczerze powiedziawszy. Słuchajcie, idziemy dalej. W każdym razie to widzę, że levele Coco bonusowe są dosyć proste, natomiast tego typka są dosyć trudniejsze, więc... No cóż. To chyba raczej sobie zostawimy na live, coś tak mi się wydaje. Ile zdobyliśmy skrzynek? Brakuje mi... Okej, trochę mi brakuje, ale wydaje mi się, że to są chyba też skrzynki z bonusu liczone, więc niestety, ale tam było dużo. W każdym razie Coco dostanie po ryju. Ała, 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 ała. Dobra, już mogę? Stop. No nie krzywdźmy jej, no halo. No cóż. W każdym razie widzę już, że na pewno tamten bonus będzie tym bonusem trudniejszym i bardziej wymagającym, więc to myślę, że tak jak mówiłem, zostawimy sobie na live albo coś w ten deseń. W każdym razie, słuchajcie, na dzisiaj myślę, że sobie zakończymy. Mam wielką nadzieję, że yy, seria wam się spodobała, yy, pomimo mojego lamerstwa. Tak, wiem, lamię, lamię, ale kto nie lami w Crasha? No cóż. E, także słuchajcie, ja myślę, że na dzisiaj to będzie na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie też na wszystkie social media, Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, tam macie na dole w opisie, albo tam się gdzieś wam pojawia na ekranie. E, no i co, my słyszymy się w kolejnym odcinku najprawdopodobniej jutro. A czy jutro będą również dwa? Nie wiem, zobaczymy. Także pokażcie, że seria wam się podobała. E, no i co? Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Także trzymajcie się, cześć, pa pa.